A, Piotrek, przynieś ten spiryto, spirytus.
A nowy spirytus jest potrzebny. Puszka nie wylewaj może do samego końca, tak troszeczkę więcej ponad połowę. <clears throat> Bo wtedy traci przezroczystość trochę ta gliceryna.
Już?
Już. No jak już widać, że jest. Trochę się deformują te
To tutaj, tak?
No. Nic nie ruszajcie. Niech sobie jeszcze.
Chyba tyle wystarczy, nie?
Tak.
Dobra.
Jak są zanurzone, to tutaj też może. A nie, poczekaj, bo to jest inny kolor.
A to inny kolor.
A tu chcę Adaś czerwonego.
Dobra. Adam, przynieś, przynieś czerwonego. Który chcesz czerwony?
Bo to trzeba szybko, bo żeby nam nie wystygła.
Dawaj.
Szybko, Adam!
A ja robię teraz niebieski.
Szybciutko, szybko, szybko, szybko.
Spokojnie.
Ale ładny będzie niebieski. Adaś, daj swój statek do niebieskiego.
Mam już.
Tak.
O Jezu. A, wylałam za dużo.
Okej, i to musi leżeć tak sobie.
Za dużo, tak? Czy może jakoś...
Statek. A Patty, co chcesz niebieskiego? To drugie serduszko chcesz niebieskie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj, tak?
No, to ja wleję może już to niebieskie.
Tutaj niebieskie, dobra?
Tak.
No, czekaj.
O, bo, bo niebieski mi się w niebieskiej pojawił.
No.
No.
Dobra, i statek Adasia.
O, zostało mi jeszcze. To może już wyleję do końca.
A jakby zrobić taki ten mieszany.
Właśnie nie wiem, jak to się robiło te mieszane. Mm, trzeba by chyba poczekać, aż to zaschnie troszkę.
Aha, aha.
I dopiero na to wlać.
No to wlej to, a później ten poczekamy, a później zrobimy ten żółty.
Mm. Tak? Aha. No dobra, zrobimy eksperyment. Dobra, i jaki mamy żółty?
Dobra, to jeszcze ten był, nie? Ten żółty.
<clears throat> Zielonego jeszcze nie mamy, ale to...
I to też zostało, ale...
Bo jeszcze jest trochę tej gliceryny, jak tam chcecie coś wymyślić coś.
Mhm. I jeszcze przynieście swoje te... Swoje foremki.
Adam, szybko.
A tam szybko, a tam szybko.
No.
Adam, ja mam już jedno.
Dobra, to ty będziesz miał żółte.
Zobaczcie.
Nie
Dobra.
Patrycja.
zielone. Dobra, żółte.
Żółte.
Będzie żółte to.
Patrycja to będzie miała żółte.
Bo na razie zielonego w ogóle jeszcze nie mamy.
Tu zrobimy mieszane też, wiesz, Patrysiu, dobra?
Mhm.
Zrobimy taki też jakiś inny kolor.
No. To żółte do tego mam lać. To leje żółte.
Dobrze.
Dobra. I, i tu, tu wiesz, w tych dwóch zrobimy jakiś za, za ten.
Tu mam taką... No, tylko że już tutaj też mi tężeje.
A.
<laughs> Kurczę, nie mam już pomysłu. No bo tutaj już...
Już jest pełno.
No, no to najwyżej rozetniemy, będzie takie mydełko żółte.
No.
Mm. Jeszcze tak robili jakieś takie cuda, że wycinali sobie.
A powiedz mi, a to właśnie nie trzeba psikać tym?
Tak można popsikać, jak się robi ta pianka. Tak, tak, tak. Ale to na, jak, jak stężeją troszkę, jak troszkę jeszcze stężeją.
A gdzie to? Aha, tak, tak, dobra.
<clears throat> Akurat. To jeszcze jedną mam taką muszelkę. Będzie po prostu czysta żółta.
To czerwone.
A u ciebie będzie czysta czerwona. Chociaż można włożyć na przykład piórko.
Czerwony, no to może... No najlepiej by było teraz pójść spać i rano wyjąć. Bo jak niektórzy byli niecierpliwi, no to...
To zaglądamy. No to musimy niestety długo poczekać teraz.
No.
Do jutra.
Nieraz się wydawało, że już zastygło, a w środku, wiesz, jak się wyjęło, to wyciekło.
Natasiu, no ale to takie jest, wiesz. To będzie stało, będziesz tutaj zaglądał, dobra?
Będziemy pilnować, tak?
Pilnować, tak?
No dobra, teraz spróbujemy.
Czy się...
Nie pamiętam trochę, w której fazie się to psikało, ale mi się wydaje, że tak jak lekko było już stężałe. Żeby tego nie było. To będzie troszkę tej pianki, ale...
No tam, wiesz co, w takich normalnych też są takie. Przesuń.
Też są, nie? Uwaga właśnie na oczka. Tu nie ma w ogóle.
To masz. Gdzie to już się tutaj stężało?